Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Giewont.
No witam wszystkich uczestników Wspólnego Gołębnika Giewont. Znajdujemy się w miejscowości Milicz. Jesteśmy na czwartym locie konkursowym. Pogoda, jak widać, jest w porządku. Słoneczko świeci. Wiesiek! Chodź tu może na momencik. Dzisiaj wzięliśmy nawet ze sobą wodę. Ponalewaliśmy tu gołąbkom przed startem. Jak widać. No część tam widzieliśmy, że piło. To co my patrzyli, no to może i będzie im troszkę się lepiej jeszcze przez to leciało. I przygotowaliśmy tu kabinkę do wypuszczenia. Przyjechał kolega, co nam potwierdzi wypuszczenie.
Przedstawić się, puścimy.
Już pan mógł się nam przedstawić.
Nowakowski, prezes oddziału Milicz.
Prezes oddziału Milicz. Dzięki. No poczekaj, że ile tam jest?
Poczekaj, poczekaj.
8 czy 9 po, no to 10 po wypuścimy, nie? No, powinno być chwileczkę.
7 po jest, poczekaj jeszcze 2 minuty.
Jest tu taki teren, plac jest dość fajnie, deweloperka powstaje, za chwilę nie będzie placu.
Dobra, puszczamy.
No, puszczaj Wiesiek, no.
Poczekaj. 7 po jest. Jak chcecie, to piszemy 10. Dobra, dawaj.
No nie, no to tam minuta w te czy we w te. Nie, bo troszkę mam kamerkę słabą, jak żeby potem, żeby nie padło, nie?
No to dawaj.
No, dobra, dobra Wieśku, wypuszczaj, dobro.
Dobra.
Bo jeszcze w powietrzu troszkę. Gołąbki startują. Południe. 4,5 godziny. Myślę, że 300 km będą musieć lecieć, nie? To gdzieś 11.
4 zajdą bez problemu.
Nie ma, bo bezwietrznie jest, nie?
Aha, no jest, jest bezpiecznie.
Nie ma wiatru ten, no to powinny, no. No i odchodzą dość ładnie, troszeczkę kołują w stronę na południe, jak zawsze.
Do kabiny tam, tam poleci. Dobra, już.
No. Dobry lot wszystkim życzymy.
Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Giewont. Atrakcyjna lokalizacja. Kilkuletnie doświadczenie. Profesjonalna obsługa. Wysoka skuteczność lotowa. Małe straty gołębi. Optymalna obsada. Cenne nagrody. Świetna zabawa.